W tej sytuacji, w której obecnie się znajdujesz, powiedziałabym, że musisz zwrócić bardzo baczną uwagę na to, jak ty się właśnie w czymś czujesz. Czy ktoś bądź coś nie wpływa na ciebie negatywnie. Powiem tak, bo tutaj możesz być otoczona jeszcze jakąś energią, która po prostu chciałaby ciebie hmm, być może kontrolować, ale też słyszę coś takiego, że mogą to być stare programy i schematy, których jesteś nieświadoma, nieświadomy i one tak na ciebie wpływają. Kochani, na pewno rada jest taka, żebyście nie zamykali się na życie, na świat, żebyście podążali przed siebie otwartą ścieżką, ponieważ wszystkie ścieżki są otwarte przed Wami, nie zamykajcie się na to. I właśnie tutaj też jest powiedziane, czas, kochani, podjąć taką energetyczną decyzję o oswobodzeniu, o uwolnieniu się, o podjęciu ważnych, dla Ciebie ważnych działań. Także taki, kochani, przekaz. Troszkę tajemniczy, ale jednak.